W minioną środę odbyło się spotkanie z redaktorem naczelnym Gazety Polskiej Tomaszem Sakiewiczem zorganizowane przez Klub Gazety Polskiej. Poruszane były tematy związane z obecną sytuacją w Polsce. W trakcie spotkania rozmawiano o programie pięćset plus czy o uszczelnieniu V A T u, a także o wydarzeniach, które odbyły się w trakcie Marszu Równości w Białymstoku. W trakcie spotkania nie zabrakło pytań ze strony mieszkańców, jak i o opinii na temat L G B T.
Ja mam dzieci, mam dwie dorosłe córki, ale mam dwóch synów, teraz będą w drugiej klasie. Miasto, w którym mieszkają, uczą się, czyli Kraków, przyjęło kartę L G B T. Zgodnie z tą kartą, no przyjdzie właśnie do nich taki drag queen, ktoś tam i będzie ich uczył masturbować się, czy robił im wykłady na temat tego, że dobrze jest całować się z chłopcem, jak jest się samemu chłopcem i tak dalej. Nie jest to żart. Nie jest to żart. To jest. To jest w tym programie. Oczywiście to nie jest tak opisane, ale to jest. E, Rozmawiałem z rodzicami, którzy mają często e, inne poglądy. Nie lubią PiSu, nawet Asi nie lubią, e, chociaż pewnie jestem najsympatyczniejszą osobą w tym PiSie, e, a poza panem senatorem oczywiście.
Tomek, przypominam ci, że na czele Prawa i Sprawiedliwości stoi Jarosław Kaczyński.
Ja mówię o sympatiach.
No on jest super sympatyczny.
No, widzicie, to jest po prostu, to jest taka lojalność partyjna, że tutaj nawet z żartami jest niebezpiecznie.
Ale to nie jest kwestia lojalności partyjnej.
To...
Nie pozwolę żartować bez prezesa na pewno, a poza tym to jest super człowiek. Naprawdę super przyjaciel.
Nie, nie. Ja się zgadzam, jeszcze ma w dodatku, jeszcze w dodatku ma poczucie humoru, a, a niektórym nie mają zezwolenia na poczucie humoru, widzę.
Przyjaciel. <laughs> Nie. Ale rzeczywiście nie.
E, no wracając, wracając do, do tej wojny cywilizacyjnej, rzeczywiście zaczyna być ostro. E, wiedziałem, że, że to się posunie, tak jak się posuwało na całym świecie, ale skala tego i szybkość chyba zaskoczyła nas wszystkich. To znaczy, proszę sobie wyobrazić, żeby dziesięć lat temu można było pojechać do Częstochowy i publicznie sprofanować wizerunek Matki Boskiej jawnie, tak, przed kamerami, żeby uczestniczyły w tym setki, tysiące ludzi i popierali to politycy jako przejaw wolności albo swobody twórczej. Ja już pomijam takie ekscesy jak spektakl Klątwa, gdzie po prostu non-stop się obraża chrześcijan, a, a, a na scenie zbiera pieniądze na zamordowanie Jarosława Kaczyńskiego. I to jest przejaw ekspresji twórczej. Zbrodnią jest przekreślenie tęczowej flagi, natomiast wolno zbierać pieniądze na zamordowanie Jarosława Kaczyńskiego. To już nie L G B T, tylko to już jest, e, że tak powiem, trochę szerszy obiekt. Jak daleko się posuną? Posuną się tak daleko, jak im na to pozwolimy. To znaczy nie ma tej granicy. Nie ma i, i, i za chwilę e, okaże się, że e, samo chodzenie do kościoła jest czymś złym, penalizowanym w taki czy inny sposób.
No bo dosyć łatwo można dojść do wniosku, że ktoś dochodzi do miejsca, w którym się uważa za grzech homoseksualizm, tak? No bo w każdym kościele, w którym wykłada się chrześcijaństwo, powiedzą, że homoseksualizm jest grzechem. Tak? No, co ma ksiądz powiedzieć w tej sprawie innego? Może nic nie mówić, ale jak coś powie, to to powie. No to to zostanie uznane za nietolerancję, wzbudzanie poczucia winy, a może prześladowanie. Tak? Czyli, czyli nie spełnia warunków przewidzianych w karcie L G B T powszechnej tolerancji dla odmienności. Rzeczywiście tam jest to wpisane. E, czyli uczestniczymy w rzeczach z punktu widzenia ideologii L G B T nielegalnych. Jeżeli to zostanie doprowadzone do poziomu prawa, to udział w chrześcijaństwie takim, jak je znamy, będzie przestępstwem. Oczywiście oni tego nie zrobią od razu. Nie zrobią tego wprost. Ale robią to już. Robią to już. E, Ta, ta szalona chęć zajmowania się pedofilią w Kościele wydawała mi się na początku e, e, tylko takim chwytem wyborczym. Liczyli, że na tym wygrają wybory. Przeliczyli się. Ja nie mówię, że nie ma tego problemu, bo jest. I myśmy pierwsi pisali, e, zanim Sekielski odkrył, e, że w Polsce są pedofile. E, ja tylko mówię, że, że, że e, wydawało nam się, że się z przyczyn politycznych. Nie. Jeżeli on teraz mówi, że będzie tworzył film o Janie Pawle drugim i tak dalej, to już nie chodzi o żadne wybory. Chodzi o potężną wojnę, w której zniszczy się do końca każdy autorytet po naszej stronie, a szczególnie te, które są najważniejsze, w tym Jana Pawła drugiego. I zrobią to. I zrobią to, jeżeli na to pozwolimy. Dla mnie tych kilka sygnałów, a jednym z nich było wyrzucenie tego pracownika w Ikei za to, że cytował Pismo Święte. Drugim, chyba jeszcze bardziej przerażający wyrok Sądu Najwyższego, w którym orzeczono, że drukarz musi wydrukować ulotkę, nawet jeżeli z jej treścią się nie, nie zgadza. E, ulotkę zamówioną przez fundację, która nie tylko była związana z L G B T, bo też były pół biedy, ale w której jeden z władz fundacji, członków władz fundacji przedstawia się w internecie jako pedofil. Rzeczywiście można wejść na jego Facebooka i on się przedstawia jako pedofil. Jest tak podpisane, że ma skłonności pedofilskie. I drukarz musi wydrukować ulotkę człowieka, który się przedstawia jako ciężki przestępca, bo pedofilia jest ciężkim przestępstwem. I Sąd Najwyższy dokonuje, ja bym tego nie lekceważył, wykładu Pisma Świętego. Jak należy rozumieć katechizm Pisma Świętego. I jak należy nie rozumieć. Tak? Dokonuje, Sąd Najwyższy dokonuje obowiązującego wykładu katechizmu i Pisma Świętego, czyli wchodzi, sąd staje się sądem ostatecznym, nie wiem, rzeczywiście już bardzo najwyższym. Nie jest to już żart, tak? To już zaszło bardzo daleko.
Czemu to służy? Przede wszystkim bardzo mocnemu przekraczaniu granic. Przesuwaniu granic tak daleko, żebyśmy to w części zaakceptowali. To jest taki proces socjologiczny polegający na tym, że jeżeli nie chcecie, żebym się zbliżył do was na metr, to podejdę na pół metra. Jak mnie odepchniecie na metr, to już zaakceptujecie ten metr. Tak? I ten, na tym po-, polega ten proces, w którym my uczestniczymy wszyscy. Myśmy nie zauważyli, jak już daliśmy sobie wejść na głowę. To, co by wzbudziło gwałtowne oburzenie i protesty kilka lat temu, już w tej chwili robimy cicho, cicho, cicho. Jest kłopot. Nie, nie, nie wolno. Już w tej chwili my tak reagujemy. Ten proces przeżyli, przeżyli na przykład konserwatyści w Anglii. Tak? Od lat siedemdziesiątych, kiedy homoseksualizm był karalny, co było bardzo dużym złem, bo w Polsce był zawsze legalny. Do momentu, kiedy e, zalegalizowano całkowicie małżeństwa homoseksualne i adopcję dzieci przez pary homoseksualne. Tak? W ciągu jednego pokolenia tak całkowicie zmieniono poglądy. W Stanach Zjednoczonych było jeszcze szybciej. W dwa tysiące trzecim roku w niektórych stanach homoseksualizm był karalny, a w tej chwili już mamy też próby adopcji dzieci przez pary, też zależy oczywiście od stanów, przez pary homoseksualne. To się bardzo szybko przesuwa i te granice będą przesuwane. Co można zrobić? No powiedzieć stanowczo nie. Ten nasz pomysł z nalepką był taką próbą powiedzenia nie. Lepszą, gorszą, ale był próbą powiedzenia nie. I tutaj jedną rzecz trzeba wyjaśnić, bo można się kłócić oczywiście, czy robiliśmy to lepiej, czy gorzej. Nie ma czegoś takiego jak mniejszość L G B T. Ja bardzo przepraszam, ale nie można być naraz lesbijką i gejem, tak? Znaczy, wszyscy są dorośli, nie muszę tłumaczyć, dlaczego to technicznie niewykonalne, tak? A czy ktoś pytał geja, homoseksualistę, czy ma ochotę być transseksualistą i być w jednej grupie przedstawień z facetem w sukience? Szybko to poniża. On tego nie chce. Nie ma czegoś takiego. Istnieje ruch L G B T, istnieje filozofia i ideologia L G B T. Te trzy elementy istnieją realnie. I kto je wyznaje? Wyznają je zarówno homoseksualiści, ale też heteroseksualiści. Co najmniej połowa działaczy e, ruchu L G B T to jest heteroseksualna. I nie broni swoich poglądów, ani nawet swoich przyjaciół, tylko robi po prostu na tym karierę. Karierę polityczną, tak jak się robi na wszelkich ruchach politycznych czy ideologicznych. Myśmy powiedzieli stop L G B T, czyli stop ideologii L G B T, bo, bo nie ma czegoś takiego. A co jest jeszcze bardzo istotne? W języku polskim e, akronim nie odnosi się do osób.
No tutaj popełniliśmy duży błąd, bo założyliśmy, że dziennikarze i działacze lewicowi znają język polski. E, e, rzeczywiście tu trzeba kawę na ławę, więc nawet wypuściliśmy już potem drugą wersję Stop ideologii L G B T. To się niczym nie różni. L G B T i, e, i, i ideologia L G B T to jest dokładnie to samo, tak? Tylko rozpisane na, na dłuższy wyraz. E, natomiast co oni próbują powiedzieć? Nie wolno nas krytykować, bo nas atakujecie. To nie jest chwyt wymyślony teraz czy wczoraj. Nie wiem, czy Państwo pamiętają, może z swoich lat młodości, kto taki chwyt socjologiczny wprowadził? Komuniści. Jeśli krytykowałeś mordowanie przez komunistów, jeśli krytykowałeś e, rozkłaczanie, jeśli krytykowałeś złą gospodarkę, to byłeś przeciwko równości ludzi. Nie chcesz równości ludzi, prawda? Każdy chce równości ludzi. Nie chcesz, bo, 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 bo nie podoba ci się to, że oficer N K W D wymusi na tobie, e, że oddasz swoje, swoje mienie. Tak? Oni dokładnie zastosowali ten sam manewr i sporo ludzi się na to nabiera. Na szczęście mniejszość, tak jak patrzymy w internecie, czy e, nasza strona praktycznie stoi tutaj murem. E, natomiast rzeczywiście w ten sposób na to reagują. E, zauważyłem też pewną solidarność dziennikarską w tej sprawie, ale po naszej stronie. No po raz pierwszy się tak zdarzyło, że identyczny pogląd miały nasze media, Do Rzeczy, nawet Karnowscy i Radio Maryja. Tak? Znaczy to, jak Państwo wiedzą, jest bardzo różnie z tą współpracą, ale tutaj dosyć jeden podobny głos zabrzmiał. Tak? No, Lisicki nawet nam publicznie pogratulował, że, że, że mieliśmy taki, że sam na to nie wpadł.
Sam na to nie wpadł.
A, tak samo ojciec Rydzyk tego samego dnia bardzo ostro wystąpił przeciwko ideologii L G B T i wiemy, że tam na, nas jakoś wspiera w tej walce. Więc można powiedzieć, wywołało też ten, to pewien odruch solidarności po naszej stronie i dokładnie na to liczyliśmy. Znaczy liczyliśmy na to, że nasza strona zmobilizuje się bardziej i silniej niż, niż tamta. Byłoby dobrze oczywiście, gdyby nie to nieszczęście w Białymstoku. No tego nie przewidzieliśmy, chociaż ja muszę przyznać, że kilka godzin przed zacząłem już do różnych ludzi obdzwaniać, ostrzegając, że mamy informację, że jest szykowana prowokacja. No ale już to trzeba było po prostu rozwiązać obydwa marsze. Prawdopodobnie to byłby jedyny sposób, chociaż już chyba było za późno. W tej wojnie wygra ten, kto będzie bardziej zdeterminowany i kto będzie się mniej bał. Wszystko tkwi w psychologii, w głowach. Jeżeli pozwolimy sobie zastraszyć się, pozwolimy się cofnąć, pozwolimy sobie mówić, że robimy coś złego, bo bronimy siebie, bronimy swojej sfery wolności, bronimy swoich poglądów, to tą wojnę przegramy. Ale jeżeli będziemy sobą, to nie mają szans. Ich jest bardzo mało, są demagogiczni i są trochę z kosmosu. Nie z tej strony świata. Tylko trzeba być sobą. Trzeba być twardym.
Powiedziałem o trzech rzeczach, które mamy do wygrania. Czwarta jest honorowa. To jest ciągle niezałatwiona sprawa smoleńska. My musimy ją wyjaśnić do końca. Stanęły pomniki. Pomników jest sporo. Pomniki ich upamiętniają, chociaż jeżeli zmieni się władza, to pewnie będą burzyć te pomniki. Albo je jakoś tam zasłaniać czy przenosić. Ale na dzisiaj można powiedzieć, sprawa jest załatwiona. Natomiast e, my musimy powiedzieć, co się stało w Smoleńsku. Ten poziom wiedzy istnieje. Tak? Komisja już nawet w raporcie technicznym to pokazała. Ale mamy obowiązek sprawę dokończyć.
Tak. Panie, panie redaktorze, na ile uprawniona byłaby teza taka, że władze PiSu, czy władze rządowe zbyt późno reagowały na oczywistą prowokację? Przecież dwa tygodnie przed tymi zgromadzeniami mieszkańcy Białegostoku zbierali podpisy protestujące przeciwko e, tej manifestacji L G B T. Zjazd kibiców był przewidziany również wcześniej. Czy to nie było, za, w ogóle nie było żadnej reakcji. Dopiero jak się mleko rozlało, to była reakcja, że aj, ta policja i tak dalej, i tak dalej. Czy nie można było tego przewidzieć? Pytanie moje brzmi w kontekście następującym, mianowicie tego rodzaju prowokacje w czasie kampanii wyborczej będą na pewno powtarzalne, prawda? Czy nie warto zastanowić się, czy, nie wiem, jakieś punkty wyznaczyć, że to tu może być tak, tu może być tak, tu może być tak. Czy nie było to zbyt bierne działanie władz po prostu?
Znaczy, sytuacja jest o tyle trudna, że e, wyobraźmy sobie, że jakimś cudem by zepchnięto kibiców. No tutaj musiała być decyzja wojewody wbrew decyzji prezydenta, tak? No, żeby wezm- to
Już w trakcie demonstracji.
mogła być wcześniej. Mogła być wcześniej, jeżeli doszedł do wniosku, że jest powszechne zagrożenie, a było. Ale wyobraźmy sobie też taki scenariusz, bo tutaj trzeba każdy scenariusz jakby sobie najpierw wyobrazić taki rozruch. Kibice i tak przyjeżdżają, no ale biją ich za sam fakt przyjechania, bo to by się inaczej nie skończyło. Więc tak byłaby jatka. Może by mniej tych ludzi z L G B T pobito, więcej by kibiców pobito i policjantów, bo by to się tak skończyło. Eee, tym bardziej, że prezydent miasta by mówił, proszę bardzo, to nie ja, ja was zapraszam. To ten zły PiS e, nie, nie zaprasza. Natomiast załóżmy, że nawet udaje się zupełnie wyłączyć kibiców e, i puścić marsz L G B T, to moim zdaniem kolejne marsze będą atakować kościoły. One będą atakować w taki sposób miejsca dla nas istotne, żeby sprowokować reakcję. One będą zahaczać, obrzucają jajkami, nie wiem, yy, no już nie chcę mówić jakichś tam innych obrzydliwości, które zrobią i, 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 i które planują zrobić, żeby sprowokować. Więc ta sytuacja nie jest prosta. Ale oczywiście moim zdaniem należało zareagować wcześniej i przynajmniej ogłosić opinii publicznej bardzo dobitnie, że istnieje ogromna szansa prowokacji i ogromna szansa przestrzec przed tym, co się stało. I jakby się to stało, to wtedy prezydent miasta bierze to na siebie. Ten jeden element był jakby w zasięgu ręki i, i, i tego nie zrobiono. E, tu pe- pewnie no jakby zabrakło takiej trochę P R-owej wyobraźni. E, Yy, trudno powiedzieć zresztą. No.
Wojewoda miał narzędzia.
Pewnie, pewnie, pewnie rozważano różne scenariusze. To nie jest tak, że oni się nie przygotowali. Oni się bardzo mocno przygotowali. To było widać w Białymstoku, bo policja jednak ten cały marsz jakoś tam przeprowadziła. Yy, tyle tylko, że no, chyba te kroki musiały być dalej idące. Mówię, a przede wszystkim należało odpowiedzialność za to zwalić przed. Przed. Ostrzec, że do tego dojdzie, bo ja mówię, sam wziąłem za telefon, dwie godziny wcześniej zacząłem odzwaniać różnych znajomych, że jest zaplanowana prowokacja i żeby uważać.
Ja mam takie pytanie, ponieważ Państwo reprezentujecie media. W programie PiSu przed poprzednimi wyborami była dość szeroko zakrojona taka kampania o dekoncentracji mediów. To było jeszcze eksponowane, ja wiem, jakieś półtora roku po wyborach i później była szeroko dyskusja specjalistów na ten temat. Wiemy, że to jest bardzo drażliwy temat. Ja bym chciał zapytać, co się z tym, z tą sprawą dzieje i czy w ogóle będzie podjęty ten temat dalej, czy to, bo to bardzo szkodliwe jest. Wejdę do kogoś, patrzę T V N, no to jest szczujnia. Wi- wiadomo, jaki zakres T V N-u ma w mediach, więc to wy, wygrać następne wybory i następne wybory przy de-, braku tej ustawy uważam, że będzie trud, coraz trudniej. To wchodzą młode roczniki, które nie znają historii, nie, nie znają stanu wojennego. Jak się obserwuje wywiady, to, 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 to jest żenujące. W związku z tym chciałbym zapytać, czy w ogóle ten temat jeszcze raz będzie podjęty.
To jest kwestia decyzji politycznej, kiedy tak trudny temat podjąć. I kierownictwo Prawa i Sprawiedliwości podjęło decyzję, że najpierw, że kolejność awantur musi być inna, <laughs> że najpierw musimy wygrać sprawy kwestii polityki społecznej, kwestii reformy sądownictwa, a potem możemy generować kolejne trudne bardzo ym, zmiany. I to zostało zatrzymane po to, żebyśmy nie mieli całego świata przeciwko sobie w momencie, kiedy musimy mieć energię na na przykład rozszerzenie programu pięćset plus, czy wprowadzanie dalszych elementów programu Senior plus, Dostępność plus. To była decyzja Jarosława Kaczyńskiego. Najpierw zmiany dla ludzi, takie, żeby ten zysk z, ze wzrostu gospodarczego dotarł wreszcie do polskich rodzin. Że to jest nadrzędna sprawa. Obok reformy sądownictwa, obok uszczelniania systemu podatkowego, fiskalnego, walki z tymi największymi mafiami i obok strategicznych spraw związanych z naszym bezpieczeństwem i energetycznym, i militarnym. I to były, to jest, to, to, to były priorytety tej kadencji. Temu było podporządkowane wszystko inne. Dlatego bardzo wiele rzeczy, na które mieliśmy ochotę, ja przecież miałam ochotę na to, żebyśmy przeprowadzili ustawę dekoncentracyjną, uważam, że to jest bardzo ważne. Zostaliśmy zatrzymani w tym, bo Kierownictwo PiSu powiedziało, kolejność działania. Nie wszystko naraz, bo nie damy rady. Musimy to robić rozsądnie i po kolei. W związku z tym ja uważam i będę tego też pilnować, żeby projekt ustawy dekoncentracyjnej trafił w nowej kadencji Sejmu, dość szybko pod obrady Sejmu i żeby ta kadencja, która będzie, już była tą kadencją, w której te zmiany przeprowadzimy. Na czym by to miało polegać? To miałoby polegać, powiem króciutko, na y, y, skopiowaniu wzorców na przykład z Niemiec czy Francji, które ograniczają własność y, w danym segmencie medialnym skupionym w jednym ręku. I to uderzy, bardzo się, że Pan powiedział o dekoncentracji, a nie o repo, repolonizacji mediów, bo to w ogóle się nie da przeprowadzić.
Tak jest, dekoncentracja. To są inne pojęcia.
Tak, według prawa europejskiego nie można utrudniać działania jakiemukolwiek podmiotowi na rynku ze względu na narodowość kapitału.
Jeżeli jest z terenów
Natomiast,
Pani poseł, w Niemczech
Unii Europejskiej.
natomiast tak, natomiast można przypilnować, żeby na przykład dany właściciel, czy niemiecki, czy polski, nie miał w danym segmencie rynku więcej niż piętnaście, kilkanaście procent.
jest ministerstwo oddzielne. Tak, trzydzieści procent jest we Francji i w Niemczech.
I to będziemy chcieli przeprowadzić, ale to, proszę Państwa, jest zadarcie ze wszystkimi, bo jak się popatrzy na rynek radiowy, Niemcy i Agora, telewizyjny, T V N Amerykanie i Polsat, yy, i Agora, yy, prasa, Niemcy, Agora.
Jeszcze chciałem powiedzieć, jak państwo.
Także tutaj będziemy mieli bitwę bardzo poważną, która będzie oczywiście prowadzona z nami pod hasłem tego, że to jest faszyzm, reżim, walka z wolnością słowa i tak dalej.
O, to wy też.
I trzeba się na to uzbroić, zachować pogodny stoicyzm i to przeprowadzić.